Siemaneczko widzowie! Dzisiaj znowu Poczciwy Maciek yy, gra i zagramy sobie zwycięską, zwycięską mapę od widza w trybie starcie duo, czy tam coś. Nie wiem, jak to się nazywa. Zagramy sobie niestety nie z Elvi ani z Futim Lulim, ponieważ oni są zajęci teraz, przygotowują dla was coś mocnego. Ale zagram sobie z jakąś losową osobą, to nic. Tak będzie, mam nadzieję, fajnie. Mam nadzieję, będzie fajna mapa. Znaczy ja wiem, że będzie fajna, bo ja wybierałem. Mój kolega tutaj uciekł gdzieś. O, i zginął. To niedobrze. dziesięć sekund mam, żeby ten, żeby, mam, żeby się odrodził. Nie mogę zginąć przez ten czas. Aj, Poco mi ucieka. O nie, ból, on mnie zabije chyba. Szybko wracaj, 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 bo ja zginę. O, dobrze, dobrze. Wielkie starcie mamy, a mój kolega przeżył. Dobrze, niszcz ich! Nie, kurde, szkoda. Ale sam na dwóch był. No to było pechowe, ja akurat tam sko- skoczył do mnie ból i mnie zabił, ja nie miałem szans. O, z jakiegoś questa zrobiłem. Yy, no kurde, za krótki trochę odcinek, więc zagram jeszcze jedną. Yy, na tej, jeszcze jedną walkę na tej mapie. Dobra. Ale fajna jest, właśnie tak można, tak nie, nie jest... Jest taka niespodzianka była, że nagle przyskoczył, przyskoczył do mnie ktoś. To było fajne. O, od razu tam leci mój teammate, ale nie wiem po co. On zginie zaraz, musimy się trzymać razem. Halo. A, mam nadzieję, że nie zginie. O, teraz ja skoczę do Shelly. O nie, z Shelly chyba ja przegram. No i przegrałem. Tylko żeby... Aha, zginął też. Kurde no. No właśnie tutaj pechowo trochę się stało. Ile... Dobra, jeszcze jedno zagramy. Jeszcze jedno musimy zagrać. Bo nie może tak być. Bardzo fajna mapa, tylko że... Bo tu dwie skrzynki są, trzeba je zebrać, a potem skakać. O, dobrze, mu, mu ten nie, podsko- nie skoczył od razu. Teraz możemy iść. Kurde, chodź ze mną! No czemu on tam stoi, no? Trzeba iść na walkę. O, jakaś darmowa... Ojej, darmowa śmierć chyba. A nie, o, ale fart! Ale fart. A, jednak nie. Kurde, no. No właśnie trzeba razem iść, bo we dwójkę to się niszczy każdego. Dobra, ale jeszcze raz zagram. Jeszcze raz. Bardzo fajna mapa, więc chcę w końcu wygrać. Chociaż może nie mam dobrej postaci. Właśnie, czemu ja gram tą samą postacią cały czas? O, teraz gdzieś indziej się zrespiłem. Gdzie idziemy? Do czerwonego, dobra. O nie, ja skoczyłem. Nie chciałem. Halo, chodź za mną.
O nie, jestem na tym. Kurde no. No, no on sam nie, nie ten. On gra Poco, to nie ma na co liczyć w ogóle. Dobra, ostatni raz, ale zmieniam postać na... Yy, na Rosę może. Nie wiem. Albo El Primo mogłem wziąć. El Primo mógłby być dobry tutaj, ale dobra, wezmę też. To też powinno być... Też powinno być dobre. Z Barleyem gram. Barley nie jest dobry. Dobra, chodźmy. O, idziemy, dobrze. Ej, chodź no. Albo dobra, on tutaj zostaje i strzela w tych. To jest dobra taktyka. Idziemy już czy nie? Halo. O, dobra, idziemy. Albo nie idziemy. Dobra, albo ja pójdę, a on tam będzie strzelał do nich. A dobra, on też idzie ze mną. Aj, szkoda, że tutaj uciekł. Byśmy go rozwalili we dwójkę. O, dobra, nic. O nie, odrodził się. Kurde, jak nas rozwalili. Nie, dobra, jeszcze raz gram. El Primo, może El Primo będzie dobry. Jak już teraz nie wygram, to serio nie, nie gram więcej. Ale ja chcę to wygrać. Dobra, jestem w drużynie z yy, Rosą. O, to może być dobre. No teraz trzeba wygrać. I lecimy od razu. Przecież we dwójkę to my każdego zniszczymy, jak tutaj jakiś El Primo, a i uciekł niestety. O, dobra, na luzie. Aj, zostawiliśmy te. O, zabiłem, dobra. O nie, zostawiłem samego mojego kolegę. No nie, ja zaraz zginę, przecież ja w ogóle nie mam tego. Nie mam życia. O, wygrałem! Wygrałem, o kurde. No, w końcu zwycięstwo, dobra. Teraz mogę kończyć odcinek. No to do widzenia. Do widzenia, widzowie.